Spontanicznie wyjeżdżam dzisiaj do Krakowa i właśnie się pakowałem. I okazało się, że nie mam żadnych czystych t-shirtów. Ale przypomniało mi się, że w mojej pralce jest taka funkcja jak odświeżanie parowe, więc wrzuciłem po prostu t-shirty na to, to trwa dwadzieścia minut. Jestem ciekaw, co z nimi. Przekonamy się za dwadzieścia minut. Co do prania ciuchów, to w ogóle ostatnio <clears throat> na Instagramie e, takiego jednego gościa od mody mm, przeczytałem taką informację, że on... Ludzie się pytali go, jak on dba o swoje ciuchy, żeby się nie niszczyły i tak dalej. E, I on odpowiedział, że on swoich ciuchów praktycznie że nie pierze. A nie mowa tutaj oczywiście o t-shirtach i underwear, o, o bieliźnie, bo bieliznę no tam oczywiście <laughs> trzeba prać po każdym użyciu. A t-shirty mówił, że pierze co trzeci, czwarty raz, ale na przykład bluzy czy dżinsy praktycznie nigdy. Do, dopiero jak się, jak się tak no porządnie ubrudzą, jak mają jakąś plamę albo coś takiego, mnie to zszokowało. No ale faktycznie przecież no pranie bardzo niszczy ciuchy. A jeśli są to jakieś ciuchy, na których nam zależy, to nie chcemy, żeby się niszczyły. A więc ciekawe to jest. Nigdy nie wpadłem na to, że można nie prać ciuchów. Jakoś byłem zawsze nauczony, że trzeba prać ciuchy często. Anyways. Czytałem wczoraj w mojej książce, którą w dalszym ciągu czytam cztery tysiące godzin, chyba już o niej mówiłem nieraz, że <clears throat> o takiej wolności. I tam właśnie było e, opisana taka historia jednego freelancera, który teoretycznie był bardzo takim wolnym człowiekiem, bo właśnie był freelancerem i mógł sobie pracować z każdego punktu na ziemi i on akurat wtedy był w Japonii i tam pracował sobie w jakiejś kawiarni, bo miał taką możliwość, ale z okna tego kawiarni zauważył rodzinkę, mamę, tatę i dzieci i powiedział, że i opisał to, że rozpłakał się widząc ten widok.
I to wiele mówi o takiej wolności właśnie w podróży. Um, ja też właśnie miałem takie przemyślenia, że jak byłem w podróży, tak się wydaje, że człowiek jest wtedy taki wolny, bo, bo może tak naprawdę zrobić co chce. Może wyjechać, pojechać w każdym momencie, gdzie, gdziekolwiek ma ochotę, może um, zrobić to, na co ma ochotę. I jest takim wolnym człowiekiem, bo nic go praktycznie nie ogranicza. A taka jest prawda, co też zauważyłem, że tak naprawdę w podróży jest się tak samo zniewolonym, tylko że w innych aspektach. Na przykład, na przykład właśnie w takim mi to doskwierało, że nie mogłem się spotkać ze znajomymi, kiedy tylkokolwiek chciałem. Nie mogłem do kogoś zadzwonić, powiedzieć, czy gdzieś wychodzi. Nie mogłem na przykład zaplanować nic stałego, ani nie mogłem sobie ustawić jakiejś rutyny porannej, czy rutyny treningów. Nam się wydaje, że przez pewne rzeczy takie jak um, zawód, który możemy wykonywać z każdego miejsca na świecie, albo właśnie ruszenie w podróż, my będziemy wolnymi ludźmi i będziemy mogli robić, co tylko nam się żywnie podoba. A tak nie jest. Po prostu no, stawiają nas wtedy inne ograniczenia. Ale tak w ogóle się zrobiła niefajna pogoda. Akurat jak ja wyjeżdżam, no mam nadzieję, że w Krakowie jednak jest ładniej, bo tutaj się zrobiło jakoś pochmurnie i deszczowo. I, I w sumie to dobrze, bo biorę mały plecak i nie miałbym miejsca na bluzę, a tak to ją założę na siebie. <laughs> Ja, ja nienawidzę mieć dużego bagażu, jak gdziekolwiek wyjeżdżam i zawsze próbuję się zmieścić w mały plecak. I wtedy muszę jak najwięcej rzeczy zakładać na siebie. Więc, więc w sumie spoko, bo wszystkie najgrubsze ciuchy teraz będę po prostu mógł włożyć na siebie, a do plecaka tylko jakieś tam lekkie t-shirty wrzucić.
Może te przyprawy. Szok. Wróciłem sobie po moich krakowskich wojażach już do mieszkania i chciałem sobie zacząć oglądać The Last of Us, bo teraz oglądam The Last of Us. No i oczywiście do serialu musiałem sobie coś słodkiego kupić do przekąszenia, więc poszedłem sobie do Żabki i spójrzcie, jakie ładne ciastka są w Żabce. Ja nie wiem, ale to opakowanie jest tak ładne, tak się wyróżnia ze wszystkich innych. Mm, ja kojarzę te ciastka. Jakoś tak w dzieciństwie się jadło. No i ta firma robi tak ładne opakowania. Nie dość, że są takie właśnie no bardzo estetyczne, takie minimalistyczne, to jeszcze są wykonane z takiego dobre, dobrej jakości kartonika. A nie są jakoś szczególnie droższe od innych ciastek. I no w środku wyglądają jak zwykłe ciastka, <laughs> ale no mega estetycznie to, estetycznie to wygląda, ciekawe. Normalnie jakbym jakiś produkt, nie wiem, Apple kupował z branży ciastkowej. W smaku też niczego sobie. Ja uwielbiam generalnie ten typ ciastek, że jest taki biszkopt. No nie biszkopt, tak? Nie wiem, nie pamiętam jak się nazywa. Herbatnik. Herbatnik i on jest tak syto oblany czekoladą, że to jest taka warstwa czekolady. <laughs> Uwielbiam ten typ ciastka. A tymczasem The Last of Us.
Montuję sobie filmik z poprzedniego, z poprzedniego tygodnia. Pierwszy raz od miesiąca. <laughs> Miałem taką przerwę, że, że dość długo tego nie robiłem. I kurczę, a ja mam zawsze tak przy montowaniu, że mi się... Mam takie fazy, że najpierw mi się nie podoba, później mi się trochę podoba, później po jakimś czasie oglądam i mi się nie podoba. No tak to jest. Pewnie tak mi się wydaje, że... Tak mi się wydaje, że... Mm, wy jako widzowie tego nie zauważacie, ale ja mam jakieś takie określone ramy, według których chcę, żeby ten filmik wyglądał. I według mnie moje filmiki bardzo się różnią jakością w niektórych momentach i tak dalej. No i też mam, w dalszym ciągu mam ten problem, że nie bardzo potrafię się wysłowić przed kamerą, więc te momenty, no mam takie momenty po prostu mm, spadku motywacji do montowania i do produkowania kolejnych filmików. Mm. Teraz akurat mi się podoba, ale no, tak jak mówię, to są takie amplitudy, więc, więc bywa, bywa z tym ciężko. Myślę po prostu o tym, że trochę zmienię <clears throat> formę, formę tych, tych moich, tych moich wypocin. Bardziej myślałem o takich właśnie mniej mówionych, oczywiście trochę, ale bardziej takich właśnie visual diaries, a niekoniecznie takich typowych mówionych vlogów. No zobaczę jeszcze. Zobaczę. Tak po prostu... Tak po prostu mnie naszło, że, że chciałbym bardziej nad wizualną sferą tych filmików teraz się skupić, skoro <clears throat> z mówieniem czuję się niekomfortowo po prostu. O. Więc będzie to jakieś takie, takie wyjście. No zobaczymy, zobaczymy, bo tak jak mówię, to są u mnie naprawdę love-hate relationship z tym montowaniem.